Cześć. Dzisiaj mamy wielką paczkę z Cocaflora, więc zabierzmy się do rozpakowywania. Sprawdźmy, jak jest zapakowane i tak dalej. Zapraszam. Tu jakieś karteczki, podziękowania, prośby o pozytywne komentarze, bąbelki. I mamy roślinki w kartonie, jak widać, po części chyba. Zacznę może od najmniejszego. A, to jest gratis. A może dlatego, że paczka miała być tydzień temu. Ostateczny termin był do wczoraj i wczoraj ta paczka nie przyszła. O. Dobra, kolejna trochę większa. I tutaj mamy Monsterę Adansonii, czyli popularną Monkey Mask. Tutaj ma jakieś takie uszkodzenie pojedyncze. Ale ogólnie ładna roślinka, dosyć sporej wielkości są liście. Fajne. Tu mam na dole karambit oraz chipsy kokosowe. Dobra, teraz mamy tutaj coś większego. No i mamy tutaj begonię makulatę. Dobra. Tutaj mamy... O Boże, jakie to małe. O mamunia. Aż muszę sprawdzić cenę zaraz. No szok po prostu. Teraz. O nie. Tutaj mamy... A, dobra. To już jest folia bąbelkowa. A to podejrzewam z tego względu, żeby jej nie uszkodzić. Ani żeby ona nie uszkodziła kogoś innego. Mamy tu Sansevieria Samurai. No i ostatnia, przez którą w zasadzie powstało zamówienie.
No, troszkę zwiędła koleżanka. Mam nadzieję, że będzie wszystko z nią w porządku. Wgniecona doniczka. Ja mam nadzieję, że ona wstanie i jej będzie wszystko w porządku. Bo alokazje niestety, ale kapryśne są. Dobra, tak się prezentują roślinki. Już Wam pokazuję. O, pajączek jakiś tutaj sobie chodził. Tu mamy jakiegoś malutkiego sukulenta. Wygląda to na haworsję. Sobie sprawdzę w internecie, Wam tutaj napiszę, bo podejrzewam, że mają to na swojej stronie po prostu. Monstera Monkey Mask Adansoni w porządku. Ładnie wygląda, poza tutaj jednym uszkodzeniem, ale myślę, że to jest taki akurat szczegół. Trzykrotka Purple Joy. Po prostu rozmiar mnie rozwalił. Ona kosztowała 17 zł. Więc no słuchajcie. No mikro, mikro roślinka. Małpka kosztowała 15. 15,50, 17. Teraz mamy samuraja. Samuraj był w dobrej cenie. Kosztowała 30 zł. One nie są do najtańszych nie należą, bo to już są sansewierie kolekcjonerskie. Natomiast no w porządku bardzo cena. 30 zł, jak najbardziej na tak. Teraz tak, duża begonia maculata, 50 zł. Liście w porządku powiedzmy, tylko tutaj jest, mi się wydaje, że po prostu ktoś tutaj na produkcji przegiął trochę. No tak uszkodzić liść. Zobaczymy. Przesadzę ją. Mam nadzieję, że będzie pięknie rosła. No i ta nieszczęsna alokazja, która mam nadzieję, że wstanie, bo była najdroższa i przez nią zrobiłam całe zamówienie, kosztowała 63 zł. Ona jest przecudną rośliną, ale no wygląda teraz bardzo słabiutko. Bardzo. Te liście w ogóle wyglądają beznadziejnie. No dobrze, zobaczymy. Także tak się prezentuje moje dzisiejsze zamówienie z Cocaflora. Powiem Wam, że nie jestem w 100% zadowolona. Po pierwsze, czas oczekiwania.
11, czekajcie. 18 kwietnia zamawiałam. A dzisiaj jest 30. No roślinki widzieliście, w jakim są stanie, niektóre. Ceny różnie. Trzykrotka. Zabiła mnie po prostu wielkość tej trzykrotki za tą cenę, bo trzykrotki są bardzo tanie. To są naprawdę tanie roślinki. Pakowanie w porządku. Myślę, że z tym nie było problemu. Wczoraj musiałam upomnieć się o moją paczkę, bo miała dojść do wczoraj, a jej nie było. Kiedy się upomniałam, od razu natychmiastowo przyszła do mnie dzisiaj, czyli jeden dzień po prostu, jak się przypomniałam. No cóż, zobaczymy, czy ta moja alokazja odżyje. Dam Wam też znać na pewno. A jak nie, no to niestety będziemy reklamować. Zobaczymy. Do zobaczenia. Wszystkiego zielonego. Dobra, minęły 4 dni, odkąd przyszła do mnie paczka. Tutaj mamy jakieś uszkodzenie, które już widocznie było. Ja ją przesadziłam do nowego podłoża, bo tamto było tragiczne. Ona jest dalej zwiędnięta. Nie wiem, mam nadzieję, że ona się podniesie tutaj tak całkiem, całkiem. Ale mam też obawy, że ona tak po prostu rosła. Doniczka była zmiażdżona i sadzonka była w doniczce pod kątem posadzona. Tak po prostu krzywo. Nie wiem, nie ogarniam. Mamy tutaj nowy liść. Ten tutaj jest beznadziejny, ale na razie go zostawię jeszcze. Niech sobie wypije z niego soki do końca. Ten tak samo się nadaje do wyrzucenia już. Roślinka po 4 dniach. No troszeczkę jej brakuje, nie? Tak. No ale alokazje są wrażliwe, trzeba to brać też pod uwagę. Czy zamówię kolejny raz z Cocaflora? Chyba nie.